Karą grzywny za łamanie praw pracowniczych. Pomimo tego faktu pracodawca nie przywrócił naszej koleżanki do pracy. Nowy właściciel hotelu zwolnił tegoż dyrektora, który łamał to prawo, ale nie przywrócił naszej koleżanki do pracy. Dlatego my, Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność, stojący zawsze w obronie swoich koleżanek i kolegów, członków związku, działaczy i wszystkich pracowników, którzy o to się do nas zwracają, będziemy konsekwentnie walczyć przez właśnie takie zachowania, demonstrując swój brak zgody dla tego rodzaju działań. Nie będziemy tolerowali łamania polskiego prawa. Nie będziemy łamali tolerowania prawa bez, przez pracodawców, bez względu na ich narodowość. Polskich, jakichkolwiek innych, jak w tym przypadku jest to właściciel norweski, a zarządzająca firma belgijska, a dyrektorem Duńczyk. A polski pracownik jest tutaj nieszanowany. Łamane są zasady dialogu. Dlatego Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność zwraca się do Państwa o wyrozumiałość, że czasami te akcje mogą być dokuczliwe, ale nie pozostawiamy wam wyboru. Dlatego prosimy o wyrozumiałość, szczególnie Państwa tutaj mieszkańców okolicznych i gości tego hotelu. Ale my musimy zrobić wszystko, żeby ten problem był zauważony przez Państwa. Bardzo prosimy koleżanki i kolegów o troszkę urozmaicenia tą kocią muzyką. Dziękuję.